Duży samolot pasażerski dostał się w obszar szalejącej burzy. Został uszkodzony przez grad i rozbił się na Placu Czerwonym w Moskwie. Na miejscu szaleją pożary i jest wiele ofiar w ludziach.
Cześć wszystkim, z tej strony Bulionek, a dzisiaj mamy specjalny odcinek. <laughs> Tupolew się rozpierdzielił o brzozę. Nie no, tak naprawdę to samolot, widzieliście, poprzez opa- silny opadek gradu musiał niestety zrobić kabum w Moskwie. Tak na chłopski rozum. A więc na start.
W tej akcji dostępne są nowe pojazdy ratownicze. Czołg przeciwpożarowy potrafi zbliżyć się do bardzo dużych pożarów, które mogłyby zniszczyć inne pojazdy.
Na start oczywiście gasimy.
Natomiast wóz intensywnej opieki medycznej pozwoli ci zabrać z obszaru działań kilka ofiar wypadku jednocześnie.
A mamy tutaj jednego. Takiego. I tutaj też jednego. Już na start lecicie tam
Musisz zająć się benzyną płonącą na placu. Pożar ma wysoką temperaturę, a jego ugaszenie będzie wymagało jednoczesnej pracy kilku wozów strażackich.
tu. Zaraz wylądujcie, bo mnie denerwuje takie latające ptaszyska. Już mamy już pierwsze ofiary gdzieś. Tutaj wy ochładzajcie to. Ha, dobra.
Dobrze.
Podjedź. Podnieś to.
Słucham? Natychmiast.
Ci strażacy będą mi potrzebni tutaj jako, jako asysta do przenoszenia ofiar. Już prawie widzę. Ugaszone. Tu jest największy problem, to wszystko. Mi, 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 mi. O, proszę, pierwsza ofiara.
Ruszam. Tak jest. Słucham. Zajmę się tym.
Podnieś go.
Za pomocą dźwigu możesz usunąć części wraku, aby poszukać ofiar wypadku uwięzionych pod spodem.
Praktycznie zrobione.
I tutaj.
Słucham. Ruszamy.
I tu go weźmiemy.
Ruszamy.
No, cofaj.
Drogę. Natychmiast.
Bim, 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 bim.
Ruszamy.
Znalazł kolejną? Nie znalazł.
Tak jest.
Tu gdzieś na pewno będą ludzie jeszcze. Ale na razie musimy się przedostać stąd. I ty jedziesz tam. E, gdzie jest nasz wóz strażacki?
Słucham.
Ruszamy.
O, popatrz.
Ruszamy.
Podjedź tutaj sobie. Wielmożny pani. No, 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 no.
Ruszamy.
Kolejnego mamy.
Tak? Natychmiast.
I sru w dół. I tak odgarniamy, odgarniamy. Chociaż tutaj nie będę ryzykował za bardzo szybko. Podjazd. Jest wysoka temperatura.
Tak?
Fuck.
Słucham. Praktycznie zrobione.
Dobra, wszyscy bierzcie gaśnicę.
Praktycznie zrobione.
Cyk, cyk, cyk.
Ruszam.
Co jest?
Ruszamy.
No, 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 no. Okej.
Tak?
Wy wysiadacie i bierzecie węże i
Natychmiast.
Ruszamy.
gasimy wszystko.
Natychmiast.
Gasimy. Teraz wiecie, że strażak nie może się zbliżyć do wyznaczonego miejsca.
Aha. Gdzie jest ten strażak? O, jesteś.
Ruszam. Słucham. W drogę.
Praktycznie zrobione.
Hop, hop.
Tak?
Już pierwsza ofiara wypadku. Znaczy, no, katastrofy smoleńskiej.
Natychmiast.
<laughs> Smoleńsk, kurwa.
Ruszam.
Tak? Zajmę się tym.
Dobra. Nie jest, nie jest zbyt kiepsko, ale powoli, powoli.
Co jest? Ruszamy.
Zbliżamy.
Tak, ruszamy.
W sumie ja nie wiem, co tutaj by mógł taki buldożer podnieść.
Słucham? W drogę.
Tak? W drogę. Rozumiem.
Dawać, dawać, dawać. Gasić, gasić, gasić.
Co jest? W drogę.
Albo nie, ty sobie podjedź tu, a ty sobie podjedź tu. Tak.
Ruszamy.
Strażak nie może się zbliżyć do wyznaczonego celu.
Ruszam. Tak jest.
Ne, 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 ne.
Ruszamy.
O, jest kolejna ofiara.
Tak jest. Tak jest.
Ne, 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 ne. Ne, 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 ne.
Tak jest. Tak. Drogę.
W sumie to chyba już.
Ruszamy. Wykonuję rozkaz.
Jakbyś się jakoś tam przedostał, to by było fajnie. Bardzo fajnie.
Tak. Ruszam.
W sumie jeszcze to.
Tak jest.
O, cholera.
Drogę.
No to nie było dobre posunięcie.
Tak jest. Ruszam.
Jedź tam. Dobra, gdzie jest? Mamy jakiegoś strażaka.
Słucham. Ruszamy.
Podnieś go.
Natychmiast.
O, w sumie, siedź tu.
Tak. Ruszamy.
Cyk. Lecicie sobie tu, albo nie.
Drogę. Ruszam.
Wsiadajcie.
Słucham?
Jeszcze jednego sobie dodamy do asysty.
Co jest? Ruszam.
Tak, jedziemy na drugą stronę.
Słucham?
A tutaj weźmiemy sobie jednego strażaka, który jest bliżej.
Natychmiast.
I weźmiemy ofiarę w swoje łapy.
W drogę.
Nie, żebyś się nie nudził, podejść tu bliżej. Mamy dwa śmigłowce jeszcze do wykorzystania. Zrobimy sobie drugi punkt medyczny z drugiej strony. Eee, pamiętam.
Tak.
I hop.
Tak jest. Słucham.
Aczkolwiek nie, jeszcze tu sobie podjedź. O proszę.
Tak jest. Słucham.
Cyk. Lądujesz gdzieś tu.
Okej.
Najlepiej by było. Jesteśmy tutaj ofiary, ale mamy, widzę, tutaj jeszcze ofiary w oknie. Jemu dajmy... Yy,
Słucham.
jak to się nazywa?
Praktycznie zrobione.
Tak.
Cholera, zaznacz go.
Ruszamy.
Um, damy mu skokochron.
Natychmiast.
Ty skokochron bierz. Nie mogę? To nie mogę.
Tak.
Teraz tak. Was do środka i wy pomożecie dalej.
Ruszam.
Pomożecie z drugiej strony również. Czy mamy coś podobnego na wzór? O właśnie, drabina strażacka.
Ruszamy.
I podjedziecie sobie tu.
Drogę.
I zaczynamy szukać dalej ofiar. Aby żeby też za dużo tego nie szukać, to weźmiemy pieska.
Słucham.
Mm. Jest sanitariuszy.
Co jest?
I pieska damy też tutaj. <clears throat> Aż się kaszleć chce strasznie, ale trzeba się powstrzymać. Nie będziemy kaszleć.
Słucham.
No.
Ruszam. Natychmiast.
Podejdźmy sobie do następnego. Hop, hop.
Co jest? Tak.
No. I rozstawiamy drabinę strażacką. Nasz strażak sam wezwie sobie.
Zajmę się tym.
Drogę. Ruszam.
Sobie, sobie, sobie. Za dużo sobie mówię ostatnio.
Co jest?
Oho.
Zrozumiano.
Uwaga!
Hop.
Udało ci się uratować ofiarę wypadku z płonącego budynku. Jest już bezpieczna.
Praktycznie zrobione. Zajmę się. Co jest?
Ruszam do roboty.
O, proszę. I nasz piesek znalazł kolejną ofiarę.
Tak jest. Co jest? Ruszamy.
Co jest?
Czy możemy gasić czymś? Takim?
Drogę. Rozumiem.
Ale jak gasić?
Drogę. Drogę.
W sumie jest tu psikawka niby, ale jak on się ma rozłożyć dopsikać na to? Nie może.
Drogę.
Bullshit.
Co jest? Jestem w drodze, bez odbioru. Słucham, ruszam.
Hop.
Tak jest. Nie ma sprawy. Ruszam. Robi się. Słucham. W drogę.
Tak.
Słucham.
No, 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 szybko wysiadaj.
Praktycznie zrobione.
Ruszam, zajmę się tym.
Patrz, jest kobieta. O, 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 znów coś znalazł.
Tak. Tak jest.
Świetne wykorzystanie psów ratowniczych.
Słucham, ruszamy. Natychmiast.
Takie psy to chluba.
Tak. Ruszamy, ruszamy. Tak.
Udało ci się znaleźć wszystkie ofiary uwięzione pod gruzami.
Drogę.
Dobra robota.
Do roboty.
Jakaś pożary mi jeszcze zostało. A.
Tak, praktycznie zrobione.
Trzy, cztery.
Drogę.
Jest. Drogę.
Wszystkie gaszą, wszystkie gaszą.
Słucham, ruszam.
Chyba też nic nie robisz, tak, nic nie robisz. Czyli mamy wszystkie osoby z gruzów? Wszystkich cyganów uratowaliśmy prawie.
Ruszam.
Tak, cygan też człowiek.
Tak. Drogę.
Tylko że ma inne podejście stylu życia.
Tak. Zrozumiano.
Tak? Robi się. Ruszam. Co jest?
Dobra.
Słucham. W drogę.
To jest pilot chyba, tak? Z tego co widzę? Dobrze? Tak, pilot.
Słucham. Zajmę się tym. Natychmiast.
Czyżby wszystkie ofiary? Tak, jedna poleciała, ta poleciała. Czyli zostało na jeszcze ugaszenie tych pożarów. Schowajcie się do środka, będziecie mokri.
Ruszamy. Tak?
Udało ci się zawieźć wszystkie ofiary wypadku do szpitala.
Słucham. W drogę.
No, gasimy.
Dobra robota.
Wszyscy gasimy, wszyscy. I jak widzicie, tak się potoczyła sprawa z Tupolewem u mnie.
Ogólnie rzecz biorąc, masz powody do zadowolenia. Warto jednak przeczytać szczegółową analizę i dowiedzieć się, które kwestie wymagają niewielkiej poprawy.
No dobra, no. Czas to czas, no, czas to pieniądz, czas to złoto. Nie zrobię tego na sto procent, bo nie o to chodzi. Nie jestem jakimś mistrzem. Dobra, tak więc dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Subskrybujcie, łapki w górę. Odwiedźcie mojego Facebooka. Oczywiście tam też będą pokazywane następne odcinki. No, pamiętajcie, każda subskrypcja, łapka w górę motywuje mnie do dalszej pracy. Trzymajcie się, cześć. Cześć, z tej strony Bulionek. Spodobał Ci się mój film, a jesteś pierwszy raz na moim kanale i chciałbyś obejrzeć więcej tego typu materiałów, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i na dole komentarz. Pamiętaj, każda subskrypcja, łapka w górę czy komentarz motywują nas, let's playerów, vlogerów, do dalszej pracy.